Uwaga! Przed obejrzeniem odcinka skonsultuj się z lekarzem lub psychiatrą, gdyż każdy odcinek tej serii oglądany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Może ja będę mówił. Witamy was w nowej serii Przygody z trollami. Na waszą prośbę, jakby to powiedzieć, no... Po prostu na waszą prośbę nagrywamy z wami i tyle.
Specjalnie dla was przygotowaliśmy nowy let's play.
No.
Oto nasi goście.
Zajebiaszczy let's play. Najlepszy.
Cysiek, Nitro
Cześć, jestem Cysiek.
Mistrzu.
i Assassin.
Będę w telewizji.
Dwoje bliźniaków. Dominik, wyłącz już to F7, czy tam F5.
<laughs> F7, tak. O, dziwnie widzę. O, dobra, dobra, już, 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 już.
Już, już.
Dobrze jest.
Seria przygody z trollami.
Trollowe przygody!
Dobrze, dobrze, dobrze. Fail, dobra, fail. O, wiecha.
No.
Chciałbym powiedzieć, że nie mogę zniszczyć tego drewna, bo się nie da.
No i te... Bo to jest spawn.
<laughs>
Dobra.
To może chodźmy stąd.
Ej, to co robimy?
Tam jest ładna góra.
Za mną, dzieci. Za pelerynką.
Tam jest ładna góra, gdzie wy tam idziecie?
Dobra, to czekaj, że...
No.
Ja już nie wiem, gdzie wy idziecie? <laughs>
W
Au.
Daleko.
kierunku wzgórza.
No tu jest takie fajne, taka dolinka, taka dziwna.
No to zimy tutaj no.
Iść tam było lepiej.
Gdzie było lepiej?
No tam, za tymi...
Ja idę w drugą stronę jakby co. Bo ja idę do swojej kryjówki.
Ja tylko jakiś czasomierz ogarnę. Moment, Jezu, znowu zapomniałem. Ja nieutalentowany.
Chciałbym powiedzieć, że ja mam swoją kryjówkę.
A ci znowu gdzieś spierdzielają.
Dobra.
Chodźcie za mną.
Wracać tu.
15 po...
Drzewko na to.
Drzewo na to i to urosło.
I toj, toj. Dobra.
Odejdź.
Drzewo na to i to urosło, jak fajnie.
Możecie... Dobra, wciskajcie się wszyscy. <laughs>
Chodźcie wszyscy do Tojtoja, wszyscy Tojtoja.
Ale to jest mój dom.
Tylko tym sraczem?
Do Tojtoja.
Wszyscy, no włazić.
<laughs>
No właź!
Ej, no.
No, w ostateczności.
Shifta se wciśnijcie.
Czuję się jak murzyn.
Ale trollowo.
Dominik, drzwi zamknij.
Nie umiem, nie mieszczę się.
No, fajnie. Wszyscy w jednym pokoju.
Za ciasno.
<laughs>
Nie ruszajcie się.
Szkoda, że drzwi nie mogę otworzyć.
Tylko żebyście tu klocka nie walnęli.
<laughs> Dobra.
O, o.
Ja się zastanawiam, co tu się dzieje. Dobra. Pierwsza rzecz.
Ogar, chodź za nami, nasi padawanowie, młodzi aktorzy.
Nie, chodźcie za mną. Za mną chodźcie.
Oto Minecraft.
Bo ja tu mam swoją kampę.
To będzie naprawdę trollowe.
Za nitrem dawać.
Umyjmy się.
Światło mi w monitor bije.
No.
Było brzydko.
No to zakryj monitor.
Ktoś ma kilofa?
Ej, ale to gdzie my idziemy?
Ja idę do swojej kryjówki.
Jest taka świetna góra. Coś mi się tak wydaje, że tu się możemy osiedlić.
Tu jest góra, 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 kura, kura, góra.
Lekko.
Chodźcie do mojej kampy,
Chodźcie tu, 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 tu jest góra, tu jest ładnie.
To ja już nie wiem, gdzie ja mam iść.
No chodźcie za mną i tyle. Tu jest, o, tu, tu.
Czekaj, bo zgubił się Cysiek.
Tu.
Nie, Cysiek jest.
Nie, ja tu jestem.
Tutaj?
Czek.
Tu? Tu będą ogromne wrota.
No i ładnie jest.
Nawet mogłoby być, nawet fajnie by wyglądało.
Poczekajcie, ja posadzę nasze szczęśliwe drzewko.
Dobra, teraz...
Jestem szamanem i wezwałem deszcz. <laughs>
Niech dwie osoby pójdą po drewno.
To ja polecę.
To idź ty.
Ja mam. Ej.
Dobra, to ja pójdę.
Ej, ja robię schodki tu na górę.
Assassin.
Tyle mam.
Jakie schodki na górę? Nie idziemy na górę, tylko się tu wkopujemy.
Ale takie wiesz, jakby nas
Moment.
Top, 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 top.
endermany atakowały.
Aj tam, tam, nie,
Zawsze
Ej, a ma ktoś
zostaw.
trzeba być zabezpieczonym.
żarcie? Bo głodny się robię.
Ja mam jedno serduszko. No, pół serduszka mam.
Zaraz wam jabłuszka przyniesiemy, jak coś wypadnie.
Ej, ktoś ma kości? Bo wilka tu znalazłem.
Aj tam trollowo będzie i nie ma wilków.
To za prędko, nie mam trzy gnatów.
Patrz, co mam, lol.
Masz drewniane drewniadło.
Mam 23 węgla.
I drewniane drewniadło. Dobra, wykopaj dziurę tam, takie 2 na 2, takie tunel taki.
Kopaj dziurę.
Gdzie jest pierwsza?
<clears throat>
Kopaj dziurę, kopaj dziurę. Czekaj, Dominik, ja tu już mam trochę.
Czy tam chapaj rowek, nie wiem jak to tam nazwać. <laughs>
Mam drewnidło.
Nie wsłuchujcie się lepiej w to, bo to jest dziwne.
Lekko publiczny crafting box.
Nie tu! To tu będzie ściana, o.
Zaraz sobie zrobię super ekstra pickaxe. Lepszego nie będzie. Oj, wypadł mi.
Ja sobie drewnianym kopię.
O, ja nam tutaj zaraz zrobię piękne wejście, o, gdzieś front będzie, o, tu.
Robimy wspólny domek wielki.
No to tu trzeba wykopać dużą dziurkę.
Nie dużą dziurkę, <laughs> tylko prosty tunel, taki 4 na...
Nie, nie robimy pokoi.
No, pokoje!
Dlaczego? Robimy pokoje i będzie duży salon.
Wszyscy razem. Jedna wielka sala.
Ja nie będę z takimi trollami <laughs> mieszkał.
Patrz, jedna wielka sala i od tej sali będą pokoje.
<laughs>
Sala? No to dobra, no to...
No nie, robimy taki duży salon i tam będzie korytarz i w tym korytarzu będą pokoje.
Nie, robimy w salonie, będą drzwi takie wielkie na ścianach.
A, dobra, dźwięki mam dobrze. Czemu tego deszczu nie słychać? Wy słyszycie deszcz?
Nie.
Ja nie słyszę.
I dobrze.
No to to jest zwalone na tych serwerach. Te dźwięki są...
Ja nie widzę powodu, żeby się nie...
Dobra, ładne są drzwi, zostaw tak.
Patrz. Ej, patrzcie, jestem na drzwiach.
No widzisz, fajnie. Też się cieszę. <laughs> Zróbcie jeszcze jedne drzwi. I tam je tak postawcie tak ładnie, takie... Albo dajcie.
Dobra, to jeszcze...
Poczekaj, to ja zrobię.
I daj mi, ja ładnie wmontuję, tak żeby było pięknie.
Czas kopać!
To łapaj.
Musi być trollowo, o. Trollowe drzwi.
Zrób ktoś 5 kilofów.
To są trollowe drzwi.
<laughs> Kto chce kilofa?
Czas kopać!
A nie nagrywaj tego już, nie?
Nasi trollowi padawanie, czy tam trollowanie, nie wiem.
Ej, nagrywasz to nie?
No a nie, no, nagrywam.
To nie nagrywaj, bo po co takie nie nagrywać?
Ech.
Dobra, no to dobra, to tu zrobimy takie mini cięcie. Nie wiem, po co ja o tym mówię. Mówiłem, że nie mam o tym mówić, ale jednak to powiem. Robimy cięcie.
Ogarnij.
Cięcie!
Dobra, jesteśmy, wybudowaliśmy domek, ale teraz jesteśmy w jaskini i.
Ale mojej jaskini, pamiętajcie.
I tak ładnie zbieramy żelazo. Tak.
Mojej jaskini.
Jest fajnie.
O, widzę żelazo.
No, o.
Jest impreza, są grzybki, są buty skórzane.
Są grzybki, jest impreza.
Są łopaty stone'owe.
Trolololololololo.
Naprawdę. O, woda!
Niemożliwe.
Troluję was. Kurwa, chcę żelazo.
Au, au! Gryzie.
Jak ktoś mnie ogląda, to chciałbym powiedzieć, że to nieprawda, to co jutro o mnie usłyszycie.
Jakoś nie widzę tu mobków. Jakoś tak... No, co tak chciałem sobie wykopać?
Yeah, diamenty!
Tak, dowalił.
Motherfucker. No jakbyś był taki dobry jak ja, to też byś znalazł.
Eko, kto ma światełko? Nikt nie ma światełka.
Tu jest pełno, 20 pochodni na jednym miejscu.
<laughs> O, monster spawner! Chodźcie szybko! Albo nie, nie, zostawcie. Nie, mnie tu nie ma. No co te brzydale przyszły?
Nie ma, sam nie będziesz się radził z spawnerem.
<laughs>
Zombiaczek. Jeja. Wow, ile tego się naraz zrespiło.
Ej, a macie pochodnie?
No kurwa, Cysiek wyłaź!
Ma ktoś pochodnie?
No ja mam jedną.
A już go spustoszył.
No to lepiej. Leko kutacz jeden.
Dobra, co mamy? Sztabkę żelaza, wiaderko, kokobinsy, trochę chleba, gunpowder, redstone'a 2.
Daj wiaderko.
Ja wykopię te brzydalstwo. Pomóżcie.
Miałeś dać wiaderko.
Po co?
No bo ja bym chciał coś zrobić fajnego.
No, kto zepsuł?
Ej, cześć człowieku, bo ci zaraz walnę, taki cwaniak jesteś od wczoraj.
By się przydało. Co? By się przydało się, by się.
Szkoda, że w szkole taki cwaniak nie byłeś.
Do czego?
By się przydało się.
W szkole?
No, pomógłby ktoś kopać te chujstwo, tę chatę?
No ja bym pomógł, ale kilofa nie mam. <laughs>
Ja bym pomogła, ale nie mam kilofa też.
Cześć.
No to co to, do kopalni bez kilofów idziecie, no jak można?
Cześć, jestem Natalia.
Serio?
No i nie mam kilofa, bo nie wzięłam.
Świetnie, a ja mam tylko jeden. I co ty na to?
A możesz mi go dać?
A nie, jednak mam dwa.
A to dobrze.
Cześć, jestem Andrzej, mam 61 lat i lubię małe dzieci.
Cześć, jestem Natalia i nie studiuję.
<laughs>
Ja jestem Natalia, mam 61 lat i nie studiuję.
Dla was może się to wydawać dziwne, ale naprawdę nie studiuję. Żartowałam, studiuję. Nie, nie studiuję. Nie studiuję.
Dobra, nie, bo wolę się w to bardziej już tam nie wsłuchiwać.
Nie wtajemniczaj się, Dominik, nie wtajemniczaj się.
Ale angażuj się w nasz związek.
Muszę...
Raz, dwa, trzy, żelazo.
Dobra, to my tu... Dobra, to kolejne cięcie, bo w sumie nie ma co tu pokazywać. Jak się zastanawiam.
Pokazuj.
No jak coś znajdziemy, to pokażę. Dobra, teraz pokażemy, znaczy ja w sumie pokażę, bo to coś chyba już śpi. Nasz domek dziwny.
Nie, my udajemy.
Kurde, ciszej, tutaj ludzie próbują spać, a ty się drzesz na cały ryj i jak nagrywają.
Będę się darł!
Nie nagrywaj nas, jak śpimy.
Hehehe.
Ja tutaj sobie chciałem spać, ładnie pod kołderką.
Nitro, nie onanizuj się w tym łóżku. No dobra, no i to by był nasz domek, takie chujowe kolumny. Wiem, też uważam, że chujowe, choć sam żebym je robił.
Domek i tak jest zrobiony na szybko, więc...
To jest <laughs> nasza piękna kuchnia.
To jest na trollowato. Ja chciałem ładnie zrobić, a on powiedział, że na trollowato.
To jest nasza piękna troll...
No.
Czekaj.
Piecyk jest.
Ściana jest brzydka, o. Tu... No zostaw tą ścianę, poprawiam, kurwo! Ja to specjalnie, żebym naścinał się. Tu będzie, o.
Idę posadzić nowego kwiatka.
Tu będzie trollowata ściana, o, o, o.
Dobra, spać, dzieciaki.
No dobra, no i możemy iść. No. Dobra, to...
Dobra, chodźcie spać, każdy dobranoc mówi i idziemy dobranoc.
Dobra, tylko najpierw może posprzątajcie, najpierw tak. Tutaj się dziwne rzeczy robiły.
Chodźcie, że zrobimy każdy tabliczkę nad swoim łóżkiem.
Dobra! Naprawcie tutaj, bo odpierdalacie jakieś dziwne rzeczy. Nitro! Jakieś małuszko latające. Naprawić to. I tabliczki sobie zrobić i...
Robimy tabliczki. Kolegi i koleżanki.
Dobra, idźcie spać.
Kurwa.
<clears throat>
Ej, Nitro. Co? Nic, tak, chciałem się, żeby zapytać się tylko. No spoko.
Dobra. Żeby było bardziej trollowato. Nitro, gdzie ty śpisz?
W łóżku.
A, dobra. No to tu se możecie gdzieś tabliczki. Nie no, ale dajcie je wszyscy.
Ej, Nitro, gdzie ty śpisz? W łóżku. Aha, dobra.
Ale dajcie je wszyscy na tych ścianach po prostu, tutaj na tych filarach. Tak żeby były w jednym miejscu, bo...
No ej, no ja już tutaj ładną tabliczkę zrobiłem. A ja muszę ją ten psuć teraz.
Czemu się nie da U zamkniętego zrobić? Zawsze działało. Na czacie. Dziwne. Dobra.
Bo to jest serwer widmo.
Tak.
Co wy tam robicie?
A to cię ta?
O, piękne łóżko. A, czekaj, tu zostało jedno wolne, to tutaj podpiszę.
Piękne łóżko, śliczna tabliczka i możemy iść.
Cysiek, mam sprawę. Cysiek.
No co?
Żartuję, człowieku. Jesteś za dobry. Czemu w ogóle się nie odzywasz?
Dominik! Dominik!
Ja?
Nic.
<laughs> Aha, no co wy tutaj za crafting boxy? No, tak ładnie jest. Dobra, no i każdy... No Nitro, Jezu, postaw łóżko tam, gdzie ma być.
Mamo, jestem na YouTubie.
<laughs> Mamo, jestem na YouTube. <laughs> Nie, jak ma ktoś, to niech tak zawoła. <laughs> Mnie aktualnie nikogo nie ma, więc... Dobra, idźcie spać. Nitro, źle łóżko stawiasz.
A może najpierw pokaż... Może najpierw pokaż wszystkim tabliczki, jakie ładne wszyscy, każdy ma.
Tabliczki nie masz. Aha, no właśnie.
Coś tam.
Ja sobie muszę tylko łóżko bardziej strollować. Kurwa, nie da się. Jak mam je strollować? Dobra. O, trollowa to jest. Dobra, bo mi się klapy znowu zrobiły. Dobra. Co ty robisz? Łóżka mają być na ziemi, proszę to naprawić. Tu jest łóżko kogoś, nie wiadomo kogo, bo ja po prostu nie wiem. <laughs> To jest łóżko Cyśka, takie jakieś takie chujowe, bo tu jest jakaś sperma bodajże, czy coś, nie wiem. No tak. Tu, no tu piszę wszystko, o tak. No i też takie, jakieś takie zarwane masz je trochę, takie chyba ryc nie skakał.
Jest napisane.
No co, jak się rzucam w nocy, no to troszkę ten.
Tu jest łóżko, dobra, nie dociekam. Co on tam robił w tym? Mamo, jestem na YouTube, no tak, dobra. No idziemy spać.
<laughs> Dobranoc wszystkim.
Dobranoc, Sysiek.
Bobry pod poduszki i tyle. No.
Teraz wracam.
Ej, czekaj, kto to oglądał wybuchające beczki?
Nie wiem. Jezu.
Miałem dzisiaj naczynia pomyć.
Ja chyba zrobię przed odcinkiem takie małe, takie ostrzeżenie. W sumie zobaczycie potem.
Wiecie, jak ładnie czochra się bobra?
Dobra. Myślę, że to może fajnie było, jakbyśmy skończyli w tym miejscu odcinek i...
Dobrze, to chodźcie się wszyscy ustawimy obok czyjegoś łóżka.
No to tutaj, o, tu ładnie, tu jakoś stańcie.
Jestem z powrotem.
Tu przy tych drzwiach, o. Stańcie na...
Chodź, Kazatin.
Każdy niech sobie jedną płytkę zajmie.
No, Oleko stoi na płytce. Tak, tak.
Wszyscy?
Dominik, zrób screenshota.
A to...
Nitro!
Aha, no właśnie, Nitro. Nitro! Na płytkę.
Co?
Na płytkę.
Ty
Na pytkę.
Na płytkę!
Ale ja się boję.
No stawaj.
<laughs>
Bo pod tym pewnie jest TNT, nie? I chcemy zabić.
Tak jest!
Karteczka jazda.
Jest! Stań sobie, jedz. Jest, znaczy...
Nie, to niech on stanie.
Dobra, <laughs> skończcie trollować.
Dobra.
Chociaż żeby zakończenie było <laughs> normalne.
No dawaj właśnie, trollowate. <laughs> Ej, dawaj! Wszyscy będziemy rzucać. Ej, weź się zbierzcie i wszyscy będziemy rzucać jak ten.
Dobra, pomachajcie ładnie. Pomachajcie.
Wszyscy mówią papa.
No, Teletubisie mówią do...
Na 3, 4. 3, 4. Papa.
Teletubisie mówią papa.
Pa, pa.
<laughs>